Halo, halo, YouTube, z tej strony Bodzio i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, trzecim odcinku z mojej serii z gry Thief. Jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy ostatnio. Dokończymy tutaj grabież i wyskoczymy przez okno naszej panienki, Erin. Mam nadzieję, że tutaj nikt...
This is my way out, but once I drop down, there's no coming back.
No coming back, mówisz? To tu jeszcze ukradnę to może. O, proszę. Szczotka do włosów, oh my god. To za biedactwo. Dobra, skaczemy przez to okno i wszystkich walnęliśmy w głowę. Jak to śmiesznie wygląda takie walenie w głowę. Masakra. Czyli ominęliśmy chyba wszystkich strażników. Elegancko, no mi się podoba to. Jestem ciekaw, jakie można kupić ulepszenia, czy w ogóle jakieś takie gadżety dodatkowe.
Hope it's not the bell.
Za ten hajs. Dom miejski, tam możemy pójść, tu możemy przejść, nie. Takie drzwi zauważyłem są zbytnio nieotwieralne. Oczywiście przeszukamy to. A nie, tu możemy tylko wejść. Dobra, okej, czyli tu nic nie ma. Wyjdź. Sprawdzimy przez dziurkę, co tam jest najpierw, aż domyślam się, że
Feeling all that well.
nie ma nic złego, chociaż jakieś głosy słyszę. Jak słyszy głosy, to nie jest zbytnio dobra opcja, generalnie. Ale to się leczy.
The old man remembers the Shalebridge fires. Flames so bright, night became day. Or was it smoke so thick, day became night?
I read that before the Baron was born, the city was at war.
Read it, did you? Oh, la-di friggin' da. Nothing like being there, is it? These streets have seen all manner of shit.
What is this? Watch Alley? Are they to step light?
Fires, plagues.
Don't forget the war.
It was with Blackwood, all right? More of a squabble than war. Also, our neighbors can't lose it to shit
Chodź tutaj do mnie.
You're kidding!
I swear. Oh, please, sir. Please, sir. You could smell that he'd shit himself.
Dobrze.
You have to do that here? You think sleep's not rare enough?
Oh, I'm sorry, ma'am. Captain's orders. He said go stand under the window of that woman on Bleach Market.
Nie wiem, się tutaj da jakoś wejść wyżej.
Her with the face that the rakers would throw back in the river.
What?
<laughs> Try to make it crack a smile.
Die of the gloom already! Do everyone a favor!
Careful. She's off to fetch the piss pot. <laughs>
Okej.
Hungry as a...
Czy oni sobie poszli? Okej. Zmienię osłonę. Elegancko. Zmiana osłony. Zawsze na propsie.
They cry about martial law, but you don't see 'em leaving.
We locked the gates, you fog skull.
Dobra.
Hungry as a...
Po cichutku. Mogę tu wejść jakoś ten? Coś tam tego jest tutaj się ogarnąć?
They say old what's-his-name's gone down with the...
Niezbyt.
Who? He had it coming.
Będę ich śledził. Mam nadzieję, że odchodzi.
What I'd give for coffee.
Tam już widzę, że mogę wskoczyć na górę.
The Baron should have given one of his speeches about this lockdown business.
Jebło tutaj.
People love fancy speeches.
When was the last time anyone saw his face?
Chyba mnie widzieli. A tam mamy coś.
Come up Eastport way, right? Is the gloom there yet?
Yep. River drains were clogged and drowned. It was ripe. How dare you, swine!
Hey, come on.
Swag.
Just take some of that
O fuck no!
Halt where you are! You should waste
No kurde, jak się go klepie tutaj.
Party.
A. Bezpośrednia walka. Przytrzymaj. A, kurde, klepać ich tutaj po pyskach.
That's why you want the sidewalk
No, czyli nie w każdej misji muszę być taki tutaj cichutki.
No longer so bad.
Mogę po prostu ich sklepać.
Pay no mind to crime.
Zmarnowałem strzały.
Bad.
Fuck me. Przytrzymaj, dobra, nieważne.
Protest, lockdown.
Te uniki, cyk, cyk.
Something's coming.
Fiki, fiki, mieszka miki, te sprawy.
I need to sleep.
Mogę go tutaj z dołu jakoś pocisnąć? A, i but go tutaj. I do kanału. Mogę jak się od tyłu zejść?
Huh?
A. Q, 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 Q. Wow, finisher nawet są. Fucking amazing. I'm fucking loving it. Para pa pa pa. Dobra. Na spokojnie. To miało być spokojnie, ale widzę, że tak zobaczyłem, że mogę tak. A mogę górą pójść. Ja nie mogę. Chyba tam muszę iść górą. Dobra. Na prędkości to ogarniemy. To można było wskoczyć. Skikuje mi tutaj. Muzyka jest fajna, taka klimatyczna. Nie przeszkadza, dodaje tutaj ten apetytu na więcej. Fajnie, fajnie, kurde. A, jakiś filmik mamy chyba. No, te ściany są białe. Faperman tutaj był.
Jest! Ukończono. Drapieżnik. Działać agresywnie, pokonać wrogów wszystkimi dostępnymi środkami. No w sumie, no tak minimalnie, minimalnie, panie tutaj. Dobra, no to widzimy się za chwilkę. Okej, jesteśmy już po loading screenie. Ładowanko, macanko. Naszyjnik z gwiazdami, bla, bla, bla. O. Co tutaj mamy? Słynny naszyjnik. To brzmi jak nasz cel. Albo nawet poboczny cel. 1 na 2? Aha, znaleziono listy. Gazety 2 na 19. 8 rozdziałów jest, tak? To nie jest miasto, które znam. Pamiętam wypadek w posiadłości Nordcresta, jakby to było wczoraj. Rytuał szpon, Erin, bla, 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 zginęła. Okej. Mapa. Mogę się to jakoś to oddalić? Jakaś skrzynka jest. Schowek, okej. Całkiem sympatycznie. Ale na łotarskim rejonie dalej nie jest kolorowo. Dobra, otwieramy tą skrzyneczkę. I mamy tutaj schowek. Wodna strzała, jedzenie, złóż przedmiot. Nie chciałem wychodzić tak zupełnie. O, weź przedmiot. Gazowa strzała. Jedzenie. 3 na 3, dobra. Potężna. Kontynuuj. Okej. Bierzemy to. I to. Wow. Całkiem, całkiem sympatycznie. Gazową strzałę też weźmiemy. Czym wszystko, kurde. Jedzenie. Czyli tutaj musimy tak trochę chomikować. Dobrze to rozumiem? Strzała ze sznurem. Weźmy może tak z 5. Albo 10. Wow, tego mamy też dużo, też 10 weźmiemy. Okej. Wodna strzała. Dobra, myślę, że tutaj całkiem spoko. Ekwipunek. Możemy złożyć. Mam nadzieję, że tego nie tracę, jak nas przyłapią. No i elegancko, panowie. Panowie i panie.
Otwórz. Unikalne łupy. Czemu to mi się pokazało? I don't get it. Dobra, ciśniemy dalej. Mogę tu biec? Kurde, co jest? Aha, bo jakiś filmik kolejny będzie. Spotkamy się z Erin? Czy też jakaś inna postać na nas czeka?
Chedevere.
Kim jest tajemnicza postać podpisująca się sygnaturą B? Czy jest to Baron? Nie wiem. Z Basso. Dobrze. Basso na lasso. Swoim kutasso. Dobra. Wow, poświata E. No chcę. No takie mam zadanie.
It's a passing thing, sir. I'm sure of it, not the gloom.
O, to chyba ta zaraza, o której mówiłem na samym początku.
In 2 days, send men to claim his property for the crest, and have them bring a cart.
Dobra. Wow, ale ścinki trochę. Już się uspokoiło. Czy tam możemy wrócić? Mapka? Pod M? No proszę. Jaka tu interaktywna mapka taka. Ciśniemy. Mogę tu wejść? Nie. Tam się muszę dostać. Niszczenia bloków dystansu można...
Rats everywhere.
Co? O to chodzi? Wow. Ale jestem dobry.
It hurts.
Dobra.
10 North Crests we've had. 10! And this one's the worst of the lot.
You can't blame him for the gloom.
Oh, how about that his watch are thugs in uniforms?
I don't know. You listen to him talk, he believed in what he was doing. Running this place takes a firm hand. He wanted to improve things.
Aye, he's so proud of his improvement.
Kamowniczy.
But him and his firm hand haven't crossed the river in a year.
<laughs> Kanał kamowniczy.
Like I said, worst of the lot.
It hurt.
Sprawdźmy, co tutaj się dzieje. Halo, halo? Jest tu ktoś? Chyba nie ma. Więc czas na grabienie.
Tonight I'll find a dock frog with a good voice for lullabies.
Ale kogoś słyszę. Tylko nie wiem, czy to w tym pomieszczeniu, czy gdzieś obok. O. Zamknijmy drzwi, żeby nie wzbudzać podejrzeń.
Wonder what pulling a death card pays.
O, on zamek jest w szafce takiej. To już wyższy poziom widzę. Otwieraj, to tam musi być coś cennego. Oj tak, 5. Bardzo dużo. O, przełącznik. Pewnie otworzymy ten właz po lewej. Co było? No. Dobra. Nic. Absolutely nothing. To brzmi jak pułapka. Albo nawet była pułapka, tylko ona nic nie dała, bo tu nikogo nie ma. Zamknijmy to, żeby nikt się nie spostrzegł. Wow, czy mogą tędy wskoczyć? Czy to się... Aha, bo to się otworzyło dopiero. Czarny zakątek. Tak bardzo murzyńsko. Nie rób hałasu, ziomuś. Mogę tutaj wskoczyć? Nie. Tam wychodziliśmy. Okej, dobra.
Don't look him in the eye. More trouble than it's worth.
Tą drabinkę po prawej.
In a bit. Ugh! That fish they sell might wash the taste of sleuth from my mouth.
Jezus, co tam się dzieje? Jakieś jęki. Dobra, hops. No tak sobie chodzi, tak byle jako na cel możemy zrobić w każdym innym momencie, ale trzeba poeksplorować trochę. Na pewno to się opłaci, szczególnie w grze, której się kradnie. O, ale ścinka znowu. Coś kurde... Takie ścinki dziwne mam czasami. O fuck me!
Oh, my back's hurting bad.
Chciałem pójść do tego okna, no nie. Mogę tam wrócić teraz na prędkości? Ja mogę. Nie, tędy nie. Tędy, dobra. Cyk, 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 biegamy, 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 hops. Elegancko. To okno na bank można otworzyć. On po prostu aż mówi, otwórz mnie. Chcę, żeby mnie wziął od dołu, złoma. Dobra, dobra. Elegancko. I co tu mamy? Jakaś kuchnia?
A zamknąć. Aha, tutaj ten. Lampa. Halo, jest tu ktoś? Proponuję wyłączyć światło na początek. O wiele lepiej. Nic się do mnie nie świeci, nic się do mnie nie uśmiecha. Ale tutaj widzę, że już na mnie czeka kolejna nagroda. Tyle hajsu mam, komu go dam? Nikomu. Jest tylko mój. O, 2 punkty. 2 punkty G. Może punkt G i A. No, naciskam, ach. Trzeba było go popieścić troszkę inaczej. O, proszę. Nowy unikat.
Good find.
Sprawdźmy. 1 na 6, tam było... To tamtym etapie dużo nie znalazłem. No trudno. 2 na 9, oh my god. 1 na 6.
Of course they're cleaner. Those toppers dump the dead here and leave them to rot.
What's the third offense get you? What's the third offense? What's the third? What's the third offense?
Jezus.
What's the third? What's the third offense? What's the third? What's the third?
Coś się zbagowało chyba.
What's the third offense?
You want to fill our cells with rumors?
What's the third offense? What's the third offense?
Great idea.
Ja pierdzielę, chłopie.
What's the third? What's the third? What's the third? What's the third? What's the third?
To za techniawa.
What's the third? What's the third? What's the third?
<laughs> Nie, to za ziomek. Chyba muszę go uciszyć tam.
What's the third offense get you? What's the third offense get you? What's the third offense?
No, który tak tam rapuje mi, jakieś techniałe puszcza? Który to zjebus?
What's the third offense? What's the third offense?
Dobra, muszę tutaj zakończyć odcinek, bo mamy ewidentnie problemy z dźwiękiem. Także mam nadzieję, że wam się podobało i zaraz to naprawimy i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. O, fajnie, akurat teraz jak skończyłem odcinek, to akurat teraz się naprawiło. Dzięki gro, na razie, trzymajcie się, cześć.